Wziął też chleb po dziękczynieniu, połamał i dał im, mówiąc: To jest moje ciało, które za was będzie wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. W momencie, gdy Jezus Chrystus ustanawiał ostatnią wieczerzę, wziął chleb i powiedział: to jest moje ciało. Bierzcie i jedzcie. Chciałbym, aby trafiało do waszych ust, do waszych żołądków i było trawione. Przekazał nam bardzo ważną informację w tym momencie. A mianowicie, że On i my powinniśmy stanowić jedno w naszym ciele. Tak, aby On żył w nas, a my w Nim. A po wieczerzy podał także kielich, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze w mojej krwi, która za was będzie wylana. Pierwsze przymierze to było przymierze Mojżesza z Bogiem i z nami. Drugie przymierze to jest przymierze Jezusa z Bogiem i z nami. I to poprzez to przymierze we krwi, którą On przelał za nas na krzyżu, my możemy dostąpić zbawienia. Poprzez Jego krew, która nas oczyszcza z każdego grzechu, z każdego brudu, my, czyści, możemy przyjąć Ducha Świętego do naszego życia. Żyć w tym samym właśnie duchu. I poprzez tego samego Ducha trafiać do nieba. Poprzez to przymierze my, chrześcijanie, możemy żyć w relacji z Bogiem każdego dnia naszego życia. A co do przyjmowania Komunii Świętej w kościołach, na rękę, na stojąco, na klęcząco, do ust, to nie ma tak naprawdę znaczenia. Apostołowie przyjęli Komunię Świętą na siedząco i na rękę, do ręki. Najważniejszym jest, abyśmy my przyjęli Jezusa Chrystusa do naszych serc i żyli według Jego zasad, według Jego Ewangelii. To jest najważniejsze. Aby On żył w nas, a my w Nim. I abyśmy my stanowili jedno. W Nim, w Bogu i w Duchu Świętym. Amen.